Trzeba zauważyć, że już dwudziestego siódmego sierpnia, kiedy przewożono jednostki, a przewożono te wielkie jednostki głównie transportem kolejowym, to już wtedy okazało się, na przykład jeśli chodzi o okręg korpusu Grodno, że te przewozy z tego okręgu odbywały się w bardzo powolnym tempie, bo po prostu brakowało taboru kolejowego. dwudziestego dziewiątego sierpnia stwierdzono na terenie Polski bardzo duże opóźnienie transportów kolejowych na wszystkich wschodnich rejonach Polski. Po prostu zabrakło wagonów, ponieważ nie przesunięto ich z centrum i z zachodniej Polski na wschód i ten brak i opóźnienia trwały jeszcze przez kolejny dzień, trzydziestego sierpnia. Można oczywiście różne zarzuty dawać do polskich władz, jeśli chodzi o to, że nie była armia dozbrojona. Wiemy o tym wszystkim, jakie były problemy, jeśli chodzi o różnicę poziomu zamożności Niemiec i Polski, co wpływało również na wyposażenie czy dozbrojenie polskiej armii, czy ogólnie przygotowanie państwa polskiego, ale pewne rzeczy można było przecież zrobić odpowiednio. Tym bardziej, że skoro władze wiedziały o tych różnicach między poziomem Niemiec a Polski, to inne rzeczy, które dało się zrobić, na przykład logistyka, powinna być dopięta na ostatni guzik. No ale jak widać, tak nie było, zabrakło wagonów do przewozu żołnierzy. Co więcej, te trudności nie skończyły się trzydziestego sierpnia, bo już kiedy wojna się rozpoczęła, na przykład pierwszego września, z mobilizacji, która była zarządzona dwudziestego trzeciego sierpnia, po pięciu dniach przewozów dywizji, na przykład dywizja pierwsza, dziewiętnasta i dwudziesta dziewiąta dywizja piechoty, jak również Wileńska Brygada Kawalerii, nie miały na miejscu wszystkich swoich sił, które były przeznaczone dla tych wielkich jednostek. Z mobilizacji z dwudziestego siódmego sierpnia po dwóch dniach transportów druga dywizja piechoty kończyła przewóz, dwudziesta druga dywizja dopiero rozpoczynała transport, dwunasta dywizja piechoty w ogóle nie rozpoczęła transportów.